Ewangelia, która czytana jest w drugą niedzielę Wielkanocy, w święto Bożego Miłosierdzia, mówi o tym, jak to Jezus po swoim zmartwychwstaniu, mimo drzwi zamkniętych z obawy przed Żydami, przychodzi do swoich uczniów, przekazując im moc Ducha Świętego, ustanawiając sakrament pojednania, sakrament Bożego Miłosierdzia i wreszcie posyłając ich, posyłając ich, aby przekazali to, co doświadczyli, co przeżyli, aby przekazywali miłość Boga innym. To wszystko, moi drodzy, dokonuje się mimo zdrady, zaparcia, opuszczenia przez uczniów Jezusa w godzinie Jego męki. Uczniowie Go opuścili. Jezus ich nie opuścił. Jezus przychodzi do nich teraz, aby ich uleczyć, aby uleczyć wszystkie ich zranienia, aby obdarować ich pokojem, mówiąc do nich: pokój wam, a tym samym odwagi, nie bójcie się, to ja jestem, ufajcie. I tu trzeba powiedzieć, że Jezus w ten sam sposób traktuje nas wszystkich. Jezus przychodzi do nas z wielką cierpliwością i wyrozumiałością.
I oprócz tego, że chce przemiany naszego życia, odpuszczając nam grzechy, to jednocześnie chce nam wszystkim pomóc, abyśmy dzień po dniu, mimo przeróżnych doświadczeń, które spotykamy na drodze naszego życia, abyśmy troszczyli się o pokój naszego serca. Jezus, jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, z wielką wyrozumiałością, łagodnością potraktował Tomasza, tego, który nie potrafił uwierzyć, który nie uwierzył uczniom, że widzieli zmartwychwstałego. I dlatego też mówi, jeśli nie dotknę, jeśli nie włożę ręki w boki Jego, to nie uwierzę. My wszyscy to dobrze znamy. My wszyscy dobrze znamy tą sytuację. Wiara, która szuka, szuka zrozumienia, szuka potwierdzenia. Wiara, która potrzebuje dotknąć, zobaczyć, sprawdzić. To nie jest tylko problem Tomasza. To jest także problem każdego z nas, kiedy na co dzień musimy zmagać się z rzeczywistością wiary. Po spotkaniu z Tomaszem Jezus powiedział: uwierzyłeś, bo mnie zobaczyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. To jest, moi drodzy, nasza droga. To jest nasza droga, którą my też mamy pójść, aby doświadczyć tego błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Bo my, my tak często nie potrafimy uwierzyć, zaufać do końca, całym sercem. Zwłaszcza wtedy, kiedy nie rozumiemy sytuacji, tego, co nas spotyka, kiedy nie radzimy sobie z naszą codziennością, albo wtedy, kiedy dotkliwie odczuwamy naszą słabość. A Jezus? A Jezus, moi drodzy, i tak ciągle do nas przychodzi. Przychodzi w swoim słowie, przychodzi w sakramentach świętych i chce nam wszystkim udzielić mocy do znoszenia wszelkich przeciwności i kształtowania naszego życia na miarę naszego wiecznego powołania. Dlaczego? Bo Jezus kocha nas wszystkich bezwarunkowo. Dzisiaj, jak to już zostało powiedziane, niedziela Miłosierdzia Bożego, niedziela nadziei, niedziela odwagi, nadziei pokładanej w miłosierdziu Boga. Więc może czas nam, by podejść do Jezusa i by mógł On mocno i konkretnie dotknąć mnie, a przede wszystkim dotknąć moich ran, tych, których najbardziej się wstydzę, tych, których, które najbardziej bolą. Może warto, może nam trzeba podejść dziś, w niedzielę Miłosierdzia, do Jezusa, bo tylko On potrafi zrobić to, że to, co jest martwe, ożyje. To, co jest chore, zostanie uzdrowione. To, co jest chwiejne, będzie umocnione. A to, co jest puste, zostanie wypełnione aż po brzegi. A wszystko to po to, abyśmy się stali Świadkami zmartwychwstałego Jezusa we współczesnym świecie. W świecie, który jest przepełniony lękiem, obawą, niepewnością, niedowierzaniem, powątpiewaniem, także i w prawdę, którą głosi nam Kościół. Chrystus zmartwychwstał, Chrystus żyje. Potrzeba, abyśmy my razem z Nim zmartwychwstali i żyli pełnią życia. Amen.